Hej dziewczyny, zapraszam Was dzisiaj na kolejny test i dzisiaj będziemy testować sobie mgiełkę utrwalającą, spray utrwalający, lakier do twarzy, jakkolwiek by to nie nazwać, Huda Beauty Resting Boss Face. Jest to całkowita nowość, niedawno weszła do naszej polskiej Sephory i ma być to spray utrwalający, między innymi inspirowany tym, w jaki sposób makijaże utrwalały kiedyś w dawnych latach drag queen, ponieważ one zazwyczaj wtedy używały właśnie lakieru do włosów jako lakier do twarzy, który miał powodować, że właśnie makijaż nie będzie spływał. Póki pamiętam, jest godzina 12 w tej chwili, ja ten makijaż zrobiłam bardzo późno, dlatego że ja wychodzę dzisiaj do kina i jakbym zrobiła makijaż rano, a kino mam wieczorem, a to by mi za bardzo nie wytrzymało, to wyglądałabym jak pół dupy za krzaka. I szczerze mówiąc trochę obawiam się iść do tego kina, tak wiecie, nie wiedząc za bardzo czego się spodziewać po tym. Ale z drugiej strony nikt mnie w tym kinie nie zna, więc szczerze mówiąc, nawet jeżeli będę wyglądała może niezbyt dobrze, może nie tak idealnie, jakbym chciała, no to trudno. Jak widzicie, makijaż mam już na twarzy. Co dokładnie mam, co wiecie, na twarzy, na policzkach, na oczach i tak dalej. Wszystko macie wypisane oczywiście w opisie na dole, żeby już się jakby wiecie, nie zagłębiać w to. Tu mi jakiś włos do twarzy wchodzi. Natomiast zanim przejdę do pryskania, to jeszcze przy okazji tusz mi troszeczkę przeschnie. Przeczytam Wam, co jest napisane w ogóle na stronach Sephory. Spray kosztuje 135 zł, mamy 100 ml produktu. Dla porównania na przykład Urban Decay De Slick mamy tutaj 118 ml produktu, bo tu mamy 4 uncje płynne, tutaj mamy 3,38 i on kosztuje 160, więc ogólnie cena jest porównywalna, jeżeli faktycznie będzie się dobrze sprawdzał. Na pewno na dzień dobry już widać różnicę pomiędzy sposobem aplikacji, ponieważ tu mamy atomizer, czyli mamy po prostu, wiecie, psiknięcie, natomiast z tego, co się orientuję, zaraz zresztą to sprawdzimy, to tutaj jest spray, czyli po prostu psss i wiecie, i jedziemy tym. Natomiast co mamy napisane tutaj na stronie, że nie będzie już potrzeby poprawiania makijażu około 16, zależy kiedy nałożyłyśmy makijaż. Odkryj całkowicie nowy spray Huda Beauty, który utrzyma Twój Resting Boss Face przez cały dzień. Idealny, jeśli jesteś na całodziennych spotkaniach lub masz problematyczną cerę wymagającą długotrwałego krycia. Ta genialna formuła zapewnia, że Twój makijaż nie drgnie. Nawet jeśli możesz się spocić, masz tłustą cerę lub pryskasz twarz wodą. Co nasuwa pytanie, dlaczego? <laughs> Co to za tekst? Ta wodoodporna formuła wytrzyma wszystko. Wysycha do ultramatowego wykończenia, które jest idealne dla tłustej skóry, która lubi produkować nadmiar sebum. Zalecenia stosowania to oczywiście zaaplikuj cały makijaż, bo inaczej jaki byłby w tym sens. Włączając to cienie do powiek, tusz do rzęs i pomadkę, dobrze wstrząśnij butelkę i spryskaj twarz kilka razy z odległości długości ramienia.
Pozwól formule naturalnie zastygnąć bez zbędnego pocierania. Więc ja dzisiaj zrobię taki test, że po prostu pół twarzy zakryję sobie tutaj, wiecie, magazynem i spryskam tylko pół twarzy tym sprayem. Ja, tak jak wspomniałam, idę dzisiaj do kina, mamy standardowo jak ostatnio 30 stopni, więc no, ciekawa jestem, czy po prostu będzie cokolwiek widać. Wrócę, podejrzewam, koło 8, czyli po jakichś 8 godzinach. No już powinno być coś widać, tak? I moja skóra produkuje bardzo dużo sebum. Jeżeli wiecie, oglądacie moje filmy, no to wiecie, że po prostu tutaj czasami jest aż nadprodukcja. Ja na twarzy mam dzisiaj Revlon Colorstay oraz puder Peach Perfect, ponieważ ta kombinacja naprawdę sprawdza mi się dobrze. Ona oczywiście nie wytrzymuje całego dnia w upałach, po prostu nie ma żadnej takiej kombinacji, która by mnie wytrzymywała. Natomiast to połączenie jest takim połączeniem, które dosyć dobrze się sprawdza, więc dzisiaj je nałożyłam, ponieważ wiem, jak ono wygląda, wiem, jak się sprawdza, natomiast tak jak wspomniałam, pozostałe produkty macie wszystkie wypisane na dole. Mam nadzieję, że tusz mi już wysechł, że jak się tym popsikam, bo ja zawsze mam taki problem, że jak się psikam tymi mgiełkami, to właśnie tusz mi się moczy, potem mi się odbija i potem mam masakrę, więc mam nadzieję, że on mi już trochę wysechł. Ja wstrząsam butelkę. No i jedziemy. 12 godzina, start testu. Muszę się jakoś tu odpowiednio zakryć i się tym spryskać. Może ja najpierw spróbuję. A widzicie, czyli to nie jest jednak tak jak spray, chyba? Nie. To nie jest tak jak spray, tylko to faktycznie tak podobnie jak Urban Decay, czyli mamy psz, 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 takie psikanie. Ludzie tu pisali, że mówili, że zapach jest straszny, ale powiem wam, że moim zdaniem nie jest. Nie jest nieprzyjemny zapach. Ja bym powiedziała, że pachnie tak jak ładnie, czasami niektóre lakiery do włosów, jak jestem u fryzjera, czy gdzieś się wchodzi do salonu i tam ładnie pachnie. Nie pachnie tak, że was dusi, tylko taki jest, nie wiem, no mi ten zapach wcale za bardzo nie przeszkadza. No dobra, więc w takim razie pryskamy 2 do 4 razy i zobaczymy. Huh. No, jestem ciekawa, bo jest troszeczkę mokra moja skóra, szczególnie tutaj widać. Nie wiem, czy może za blisko go trzymałam, czy nie. Natomiast zastanawiam się, czy ja spryskałam sobie całą twarz, bo powiem wam, że tu bardzo szybko wyschło. Co prawda pomogło troszeczkę powachlowanie się tym magazynem, bo jak otworzyłam oko, to aż mnie zapiekło, tak jakby może jeszcze było trochę wilgoci w powietrzu. No tusz mi się nigdzie nie odbił, co też jest na dosyć duży pozytyw. Jeśli tak dotykam twarzy, to czuję taką warstwę lakieru, w sensie czuję taką jakby lekką powłokę. Tutaj nie czuję, tutaj moja skóra jest elastyczna, natomiast tu tak jakbyście, nie wiem, pomalowały na przykład coś delikatnie lakierem do paznokci i się robi taka delikatna warstewka. To faktycznie to tutaj czuję, tutaj tego nie czuję.
Natomiast tak jak ruszam twarzą, to nie czuję, żeby na przykład, nie wiem, żebym się tu psiknęła jakimś sprayem i po prostu, wiecie, miała tak zastygniętą twarz. Nie, tutaj nic się takiego nie dzieje. Nawet jak wykrzywiam jakoś <laughs> bardzo mocno twarz, to nic takiego nie ma. No dobra, tak jak mówiłam, jest południe, jest około 12, wrócę za jakieś, powiedzmy około 8 godzin. Myślę, że już jakieś rezultaty powinny być widoczne. Jeżeli mi się makijaż będzie rozpadał, no to wtedy zobaczymy jakby różnicę pomiędzy jedną stroną a drugą stroną. Tak więc widzimy się na koniec dnia. No dobra, 20:06, czyli 8 godzin z makijażem. I ogólnie makijaż nie wygląda źle, bo to jest kombinacja, która bardzo dobrze mi się utrzymuje. Jeśli chodzi o upały, no to jakby, wiecie, na przykład nie jechałam półtorej godziny autobusem w 30-stopniowym upale, tylko raczej jechałam samochodem, w którym jest klimatyzacja, byłam w centrum handlowym, w którym owszem jest trochę ciepło, ale nie jest znowu tak gorąco, więc nie byłam jakoś super turbo nastawiona na te, wiecie, takie bardzo wysokie temperatury. Jeśli chodzi o porównanie połówek twarzy, to jedną dużą różnicę, którą widzę, to jest jakaś taka bardzo dziwna dziura tutaj, która nie wiem od czego się wzięła, czy ja się jakoś tak tutaj oparam. Zazwyczaj się opieram tak, staram się opierać jakby tu o włosy, żeby nie dotykać twarzy, staram się to robić w ten sposób, ale zastanawiam się, czy ja się tutaj oparłam, że wytarłam sobie taką dziwną dziurę. Nie wiem, o co chodzi, bo z tej strony jej nie mam. Natomiast jeśli chodzi o świecenie się, troszeczkę Was przybliżę. Jeśli chodzi o świecenie się, no to ja nie widzę dużej różnicy. Nie wiem, czy Wy widzicie dużą różnicę? Mam wrażenie, że i tu, i tu wcale nie świecę się tak dużo jak na 8 godzin. I tu, i tu jakby delikatnie się świecę. Nawet bym powiedziała, że ten cały spray nie za bardzo pomógł cieniom. Możecie zobaczyć, że one się zebrały. Więc dzisiaj za moją bazę posłużył korektor Loreal More Than Concealer. I mam wrażenie wręcz, że no nie, chyba... Chociaż może, że tu nawet trochę lepiej się utrzymały, tu gdzie nie było tego sprayu. Nie wiem, takie mam wrażenie, jakby tutaj się trochę zebrały, więc no ja nie widzę spektakularnej różnicy. Spodziewałam się, że naprawdę jeżeli już, to będzie widać. Aha, póki pamiętam, bo zapomnę. Zapach utrzymuje się bardzo długo. Mi ten zapach nie przeszkadza i mi się on wręcz podoba, ale ja naprawdę bardzo, bardzo długo go czułam. Podejrzewam dlatego, że on się też jednak dostaje trochę na włosy i na włosach czuć go trochę jak lakier taki, wiecie, do włosów czujemy. Ja przynajmniej czułam tak, jak dotknęłam na przykład tych włosów tutaj, takie, wiecie, sztywne. Więc zapach utrzymuje się bardzo długo, więc jeżeli Wam ten zapach nie odpowiada, no to trochę mogiła. Ja go przynajmniej po prostu przez długi, długi czas czułam. Nawet teraz, jak szłam w ogóle nagrywać po tych 8 godzinach, to też tak był taki, wiecie, taki powiew, gdzie tak nagle poczułam właśnie ten zapach z powrotem. Więc myślę, że żeby się za bardzo jeszcze nie wypowiadać, jutro zrobię dogrywkę i zrobię tak, że na połowę twarzy z powrotem nałożę Hudę, a na drugą połowę nałożę De Slick z Urban Decay. I na przykład porównamy sobie je w ten sposób, żeby zobaczyć, czy na przykład one się czymś różnią, czy jest podobnie. No bo z drugiej strony, no tutaj na przykład nie widać zbyt dużej różnicy pomiędzy jedną połówką, na której był ten spray, a tu, gdzie nie było sprayu, więc Zobaczymy w takim razie, jak to będzie, jeżeli zderzymy ze sobą dwa spraye utrwalające i u mnie akurat De Slick lepiej się sprawdza niż All Nighter. All Nighter u mnie praktycznie nie widziałam po nich żadnych efektów i kiedyś Fokusowana polecała De Slick i ja go po prostu na jakiejś promocji takiej naprawdę jakiejś wypasionej kupiłam, bo nie kupiłam go, chyba go kupiłam poniżej stówy za 80 zł czy jakoś tak. Więc sprawdzimy po prostu, jak one się mają jeden do drugiego. Więc ja na tą chwilę kończę i jutro nagrywam drugi dzień, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i wtedy podejmiemy decyzję, w sensie ja podejmę decyzję, a zresztą wy też możecie podjąć decyzję, bo wy też podejmujecie swoje decyzje tak naprawdę, oglądając te filmy i widząc na żywo, jak to wygląda i tak dalej, więc będziecie mogły zobaczyć wtedy właśnie i same podejmiecie decyzję, czy to jest coś, co was interesuje i co chcecie wypróbować, czy raczej nie. Dzień drugi, więc bez zbędnego gadania, makijaż mam już na sobie, mam nałożone dokładnie to samo, co miałam wczoraj, poza makijażem oczu. Dzisiaj nie nakładałam nic na oczy, poza tuszem, ewentualnie wyrównaniem po prostu koloru na powiekach. Natomiast wszystko jest dokładnie to samo, żeby w pewnym sensie odtworzyć trochę wczorajsze warunki, czyli to, co miałam na twarzy, żeby zobaczyć, czy tu mi się zadzieje to samo, czy nie. Mamy w tej chwili godzinę 8:30, więc jest zdecydowanie wcześniej. Ja spróbuję to podtrzymać jakieś powiedzmy 8-10 godzin, może do 18:00. Coś mi dzisiaj ten koczek nie wyszedł, ale nieważne. No i zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądać, jaka będzie różnica, więc znowu na tą samą połówkę twarzy nałożę dzisiaj Hudę, a na drugą połówkę nałożę Urban Decay. Swoją drogą teraz jak przyłożyłam magazyn do twarzy, to cały czas czuć zapach Hudy, tak więc ten zapach będzie się utrzymywał. Uważajcie może na ubrania, bo możliwe, że on po prostu, wiecie, no jeżeli psikniecie sobie gdzieś bardziej na ubranie, to możliwe, że też, może dlatego ja też go tak wczoraj czułam, bo po prostu czułam go na ubraniu. Patrząc teraz na moją twarz i na to, że dosyć mocno wachlowałam się po spsikaniu się zarówno jednym, jak i drugim, to widzę, że Urban Decay o wiele dłużej pozostaje mokry. Machałam się, machałam tym, wachlowałam się, wiecie, tym magazynem, a i tak cały czas tutaj widzę, że po prostu mam mokre czoło. Natomiast jeśli chodzi o Hudę, to już jestem całkowicie sucha. Natomiast to, co zauważyłam i nie powiedziałam Wam wczoraj, więc w sumie dobrze, że nagrywam dogrywkę, to to, że jak się to psika, to uważajcie, żeby Wam się to nie dostało do oczu, bo ja nie miałam tak całkowicie zaciśniętych oczu, bo bałam się, że mi się tusz odbije i miałam tak, wiecie, przymknięte. I jak się Wam to trochę dostanie do oczu, to to tak cholernie szczypie, że naprawdę trzeba bardzo, bardzo uważać. Mam teraz nawet trochę podrażnione oczy, no ale wiadomo, tak, to jest taka mgiełka, więc zobaczymy, jak to będzie. Cały czas czuję po prostu mokre tutaj po tej stronie, po stronie Urban Decay. Wydaje mi się, że nie psiknęłam nim więcej niż Hudą, ale zobaczymy. Jeśli chodzi o skórę w dotyku, no to jak się spryskałam, to teraz one są obie podobne. Wczoraj czuć było różnicę, czuć było, że tutaj jest taka delikatna warstwa właśnie lakieru, czegoś takiego właśnie jest delikatna powłoka. Tu skóra była taka mięciutka, taka standardowa, wiecie, jak normalnie.
A tutaj czuć było. Natomiast w tej chwili, jak mam po obu stronach, to tak, ta jest jeszcze lepka, to jeszcze cały czas nie wyschło, to wyschło bardzo szybko, to wysycha naprawdę momentalnie. Tak więc przynajmniej taka jest różnica pomiędzy tymi dwoma. No i cały czas, kurde, czuję tutaj mokre na rzęsach, mokre na czole. No nic, dobra. Koniec gadania, 8:34. Przechodzimy w takim razie do odliczania i no zobaczymy na koniec dnia po prostu, czy będzie jakaś różnica, czy nie. 19:08, tak więc czas sobie podsumować już cały dzień, nie tyle z podkładem, co w zasadzie z mgiełkami utrwalającymi. 11 godzin mam na twarzy cały makijaż. Oczywiście pomadkę zmieniałam 3 razy dzisiaj w ciągu dnia. Nie wychodziłam na jakieś szczególnie długo, natomiast dzisiaj z kolei też nie ma upału, jest mniej więcej 24 stopnie, więc w porównaniu do upału z poprzednich dni, gdzie było 33, no to dzisiaj jest wręcz chłodno, możemy powiedzieć, więc też jakby sebum nie miało się za bardzo kiedy wykazać. Natomiast nawet jak czasami robię testy, gdzie spędzam większość dnia w domu, to potrafię wyglądać 100 razy gorzej, a tu powiem Wam, że nie wygląda, przynajmniej w moim odczuciu, naprawdę to nie wygląda tak źle. Jak patrzę na siebie i w lusterku, i w podgląd, to jednak moja twarz po tych 11 godzinach naprawdę nie wygląda <laughs> najgorzej, nie świecę się aż tak bardzo. Świecę się, powiedzmy, że w umiarkowany sposób, a czasami po 5 godzinach potrafiłam wyglądać zdecydowanie gorzej. Możecie też przy okazji zobaczyć, że podkład nigdzie się nie zważył, nie powchodził nigdzie. Wygląda po prostu jak na podkład, wiecie, taki po 11 godzinach, ale no nie jest źle, tak? Jakby cały czas podkład trzyma się dobrze na twarzy, można by powiedzieć. Owszem, świecę się, tak, ale no 11 godzin, więc to jest naprawdę bardzo dobry wyczyn, jak na moją twarz i jak na to, co u mnie się czasami potrafi dziać. Natomiast jeżeli biorę pod uwagę na przykład dzień wczorajszy, kiedy na połowie twarzy nie miałam w ogóle żadnej mgiełki utrwalającej, no to też z kolei trudno powiedzieć, że to jest na przykład cudowna zasługa właśnie tych oto tutaj sprayów, bo wczoraj na przykład no też tej różnicy aż takiej dużej nie było. Co prawda tam było tylko 8 godzin, bo nie dałam rady wcisnąć trochę więcej w danym dniu. No ale mimo wszystko, tak, ta różnica tam była minimalna, więc z jednej strony nie ma dużej różnicy pomiędzy jedną mgiełką a drugą mgiełką, natomiast z drugiej strony w moim przypadku, jeżeli chodzi o te 2 dni, jeżeli chodzi o tą kombinację Revlon i puder Too Faced, też jakby te mgiełki trochę wygląda na to, że nie są aż tak bardzo do końca potrzebne. No więc jaki jest werdykt? Tak naprawdę nie wiem, powiem Wam szczerze. Z jednej strony jest to fajna opcja i patrząc na przykład na to, jak teraz wyglądam, to wiem, że jeżeli będę musiała gdzieś wyjść na cały dzień i wyglądać znośnie, no to to będzie kombinacja, z której na pewno będę korzystać, natomiast w zależności od tego, na co będę miała ochotę, to wybiorę jedną mgiełkę albo drugą. Jeżeli chodzi o porównanie na przykład tych mgiełek, no to szczerze mówiąc lepiej mi się używało Hudy, dlatego że ona szybciej wysycha, momentalnie wysycha właśnie do jakby tego matu. Widziałyście, że ta Urban Decay była bardzo, bardzo długo mokra. Druga rzecz to zapach, bo tak naprawdę Huda ma zapach, to ma taki bardziej alkoholowy zapach, w sensie taki, wiecie, chemiczny, natomiast to ma po prostu taki bardziej przyjemny, kwiatowy, taki słodki zapach, więc druga rzecz na plus. No i trzecia rzecz na plus jest taka, że po prostu to nie tyle, że to jest tańsze, bo to ma mniejszą pojemność, jeżeli przeliczymy to na mililitry, to wychodzi dokładnie taka sama kwota, czyli 1,35, bo po prostu to się tak kalkuluje. Natomiast no, jeżeli chcemy mniej pieniędzy wydać, no to po prostu w tym momencie Huda nas wyniesie taniej, a jakby proporcjonalnie wychodzi na to samo. Więc werdykt jest trochę taki mieszany z jednej strony, bo pomiędzy tymi dwoma sprayami wybieram Hudę, natomiast ogólnie nie widzę, żeby ona akurat zrobiła jakąś zbyt dużą różnicę na mojej twarzy, żeby tutaj było naprawdę niebo a ziemia pomiędzy jedną stroną a drugą. Tak naprawdę wczoraj nie było widać aż takiej dużej różnicy, dzisiaj tym bardziej, tak więc no wiecie, same widzicie, jak to wygląda, więc też możecie podjąć decyzję, czy w ogóle chcecie sięgać po ten spray, czy nie. Z tego, co widziałam, to online niestety już jest wykupione, ale tak jak większość popularnych produktów tych marek, które obecnie są w promocji minus 20%, które praktycznie nigdy nie są, to wiadomo, że no one są wymiecione tak naprawdę w pierwszej kolejności, tak więc w pełnej cenie, jeżeli wróci, to same podejmiecie decyzję, czy chcecie kupić, a może po prostu jeszcze gdzieś do środy, do końca dnia zapolujecie na to stacjonarnie i kupicie któreś. No z kolei z Urban Decay zawsze wchodzi na promocję minus 20%, więc ewentualnie wtedy wiecie, jak się tego nie uda, no to i same podejmiecie decyzję. Więc mam nadzieję, że ten test Wam trochę pomógł, że Wam trochę przybliżył ten produkt. Składy tych produktów możecie sprawdzić na stronie Sephory, tam zawsze są wypisane składniki. Ja się na nich tak bardzo nie znam, nigdy nie udawałam, że się znam na składach i nawet za bardzo się nie wczytywałam w te składy, po prostu sprawdzam, jak one działają. Od jednej z Was usłyszałam, że Urban Decay zapycha. Ja powiem Wam, używam go bardzo sporadycznie, nie ma tak, że na przykład 5 dni z rzędu używam, więc ja po prostu nie jestem w stanie zauważyć, czy on zapycha, czy nie, natomiast przekazuję taką informację, bo się taka pojawiła, więc na wypadek, gdyby ktoś był jakoś bardzo mocno wrażliwy, albo gdyby ktoś na przykład bardzo łatwo się mu, że tak powiem, zapychał na twarzy, to po prostu daję Wam znać, że taka informacja też się pojawiła. Więc to mi się wydaje, że to tyle, jeśli chodzi o ten test. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy się na przykład skusiłyście na niego w trakcie tej promocji, ewentualnie czy macie ochotę go wypróbować, ewentualnie czy w ogóle używacie takich mgiełek. Ja jeżeli używam mgiełek, to właśnie takich fiksujących. Czasami zdarzają się dni, Kiedy na przykład trochę mi nie podoba się, jak wyglądam i używam na przykład takiego Fix Plusa z Maca, czy po prostu Smashbox Primer Water, bo to nie są mgiełki utrwalające, one są bardziej scalające makijaż, one nie przedłużą trwałości naszego makijażu, natomiast te w teorii miały przedłużyć trwałość makijażu. Wydaje mi się, że no, znaczy, no patrząc na siebie po 11 godzinach naprawdę się sobie <laughs> podobam, w sensie makijaż naprawdę dobrze wygląda, ale patrząc na przykład na wczorajszy dzień, ta różnica nie była aż tak duża, więc dobra, koniec, bo zaczynam się powtarzać. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!